Przede wszystkim zawodników, wszystkich seniorów i zaproszonych gości. Witam członka zarządu powiatu raciborskiego, panią Ewę Lewandowską, naczelnik Wydziału Społecznego Urzędu Miasta Racibórz, panią Iwonę Trzeciakowską, panią dyrektor D P S-u, panią Małgorzatę Krawcynko. Proszę Państwa, e...
Składam podziękowania za organizację tej już widzę wspaniałej imprezy na ręce pani przewodniczącej Krysi Loch oraz wszystkich zaangażowanych osób. Czynię to z niezmierną przyjemnością w swoim oraz pozostałych członków zarządu imieniu, a szczególne pozdrowienia przekazuje Wam pan starosta, pan Grzegorz Swoboda, który z prawdziwą przyjemnością wspiera takie inicjatywy. Drodzy Państwo, ostatnio razem z panią Krystyną byliśmy na, byłyśmy na konferencji w Krzanowicach pod tytułem Seniorze rusz się. Dziękuję bardzo.
teraz o krótki, krótki głos poproszę panią Iwonę jako przedstawiciela Urzędu Miasta Racibórz.
Szanowni Państwo, ja myślę, że w tej imprezie to tak jak na olimpiadzie, najważniejszy jest udział, a nie zwycięstwo. Także wszystkim życzę. Skąd Państwo przyjechaliście? Witamy bardzo uczestników y, koło z Babic. Bardzo proszę o przywitanie. Koło z Brzezia. Koło Centrum. Koło z Chałupek. Koło z Krzanowic. Koło z Krzyżanowic. Koło z Kuźni Raciborskiej. O, chyba autobus kibiców. Szybko, szybko! Bo już pompuję! Już pompuję! Szybciej!
O, Radziło brał udział w zawodach
Nie, czasowo jest.